Mężczyzna właśnie się potknął. Odruchem sięgnął, aby złapać telefon, który miał upaść. Przypadkowo skierował jednak aparat telefonu w stronę kobiety. Kobieta uznała go za podrywacza. Mężczyzna próbował się tłumaczyć, ale kobieta była przekonana, że to ktoś podejrzany. Chwyciła jego telefon i usunęła wszystkie zdjęcia. Potem podniosła swoją torbę i wzięła taksówkę na rozmowę kwalifikacyjną. Kiedy jednak dotarła na miejsce, zorientowała się, że w torbie nie ma jej CV. Zdała sobie sprawę, że zamieniła się torbami z tym mężczyzną. Otworzyła jego plecak i znalazła dowód osobisty. Udała się pod wskazany adres i dotarła do luksusowej posiadłości. Babcia mężczyzny pomyślała, że wnuk wreszcie znalazł dziewczynę. Widząc, że dziewczyna wnuka jest piękna i dobrze wychowana, wręczyła jej zestaw ubrań. Matka mężczyzny podała jej naszyjnik wart $1 000 000. Potem ojciec dał jej kluczyki do samochodu, mówiąc, że kosztuje on $1 000 000. Tymczasem mężczyzna spotkał ukochaną i podarował jej szminkę. Kiedy zobaczyła, że była już używana, zdenerwowała się. Mężczyzna wysypał wszystkie rzeczy z torby. Jego wybranka była rozczarowana i odeszła w gniewie. Tej samej nocy kobieta już spała, a mężczyzna wrócił do domu wykończony po całym dniu. Nie zauważył, że w sypialni jest także kobieta, dopóki ta nie przewróciła się na bok i odkryła obcego obok siebie. Kiedy spojrzeli sobie w oczy, oboje od razu się przebudzili.